Witam was wszystkich, z tej strony Michał i zapraszam was do obejrzenia kolejnego filmu na moim kanale. I co to za część Call of Duty? Modern Warfare, Black Ops 2? Nie, Advanced Warfare. Gra, która ma na karku już ponad 9 miesięcy albo niecałe 9 miesięcy, nie mam zielonego pojęcia. Nie chce mi się na ten temat myśleć, ponieważ w tę grę nie gram od maja. Od maja nie tykałem Call of Duty Advanced Warfare najnowszej części koda, co jest smutne, bo ostatnią częścią, w której przerwałem swoją przygodę właśnie z tą grą, było Black Ops 2 i z Black Ops 2 przerwałem chyba nawet jeszcze odrobinkę, chyba tydzień później niż z Call of Duty Advanced Warfare. No i to pokazuje tylko, jak bardzo ta gra do mnie nie przemówiła. Ostatni gameplay, jaki wbiłem, ponieważ też nie myślcie sobie, że ja grałem na gameplaye do maja, ostatni gameplay, jaki wbiłem, wbiłem go w marcu. No a w maju pogrywałem jeszcze sobie chwilę e-sporty, ponieważ dosyć mnie ciekawił ten tryb e-sport. Skończyło się na tym, że nadal nie widziałem różnicy, nadal monotonność tej gry mnie dopadła. Nuda, nuda i jeszcze raz nuda, tylko tyle mogę powiedzieć o tej grze. Nie wiem, niezależnie od tego, w jaki tryb grałeś, niezależnie od tego, jakimi brońmi, niezależnie od tego, jakie mapy, jakie tryby, jakie pierdoły, ta gra po prostu jest jak dla mnie skazana na porażkę, ze względu na to, że nie przyciąga mnie niczym. Ta gra jest zwyczajnie najnudniejszą częścią koda, w jaką miałem nieprzyjemność grać. No i tyle, takie jest moje zdanie o Advanced Warfare na ten moment. Cały czas słucham, jak tam z tymi patchami, oglądam kanał Luka FPS, zapraszam na jego kanał, ponieważ jeżeli jesteście zainteresowani tym, co się w Advanced Warfare dzieje, posłuchajcie, ponieważ on zawsze daje krótką notkę o patchach, jak tam patch się spisał. Ostatnio właśnie widziałem jeden odcinek, podobno ostatni patch od Sledgehammer Games wyszedł beznadziejnie, tak więc studio to nie potrafi poradzić sobie z tym, nie potrafi wypić tego piwa, które nawarzyło, bo zwyczajnie pewnie jest zbyt gorzkie. Gra jest kiepska, gra jest niedopracowana, gra jest moim zdaniem, ta gra ma od początku błędne założenia. Cały ten KD-based matchmaking to jest totalny idiotyzm, nawet jeżeli to ma w pewien sposób jakiś sens, to nie powinno to mieć takiej siły, jaką to miało właśnie w Call of Duty Advanced Warfare. No i oczywiście czekali bardzo długi okres czasu, żeby cokolwiek z tym zrobić, chociaż nadal, nie wiem, nie grałem w tę grę, jak mówię, od maja, a właściwie to od marca na publikach nie grałem, więc nie mam zielonego pojęcia, czy cokolwiek się zmieniło. No i jeszcze taka sprawa, myślałem sobie, żeby w tę grę pograć, ale wiecie co, tak włączyłem konsolę i zobaczyłem, że jest patch, którego pobieranie trwało około 30 minut. I po paru sekundach postanowiłem, że jednak przerwę pobieranie tego patcha, bo nie widziałem sensu po prostu i tak nie miałem ochoty grać w tę grę. I teraz jeszcze taka jedna ciekawostka, ponieważ Advanced Warfare to jest z pewnego względu bardzo nieprzyjemna część do grania i zauważyłem to dopiero po tym, jak mój SCUF controller się rozpierdzielił.
Oczywiście zapytać się, co do tego ma wszystkiego SCUF. O co chodzi, ty się tam szpanujesz tym SCUFem. Dobra, oczywiście wyjaśnię teraz sytuację, SCUFa nie mam, SCUF mi się rozwalił parę miesięcy temu, gram na normalnym padzie. No ale jeszcze te parę miesięcy temu pograłem sobie, a jeszcze jeżeli byście się pytali, co się działo, możecie na starszych gameplayach zauważyć takie przerywane sprintowanie, właśnie chodziło o analoga, analog się rozpierdzielił, próbowałem rozkręcać tego pada, jeszcze więcej rozwaliłem niż naprawiłem, tak więc ten SCUF niestety troszkę już został zdezelowany. Szkoda, ale nie mam nawet ochoty go naprawiać, ponieważ w starszych częściach kodach SCUFy są według mnie mało użyteczne, ponieważ skakania, panic knife'y i tak zazwyczaj nie uratują ci życia, ponieważ zanim ty naciśniesz ten przycisk pod padem, no to nubek na analogu i tak się upierdoli. Ale chciałbym wam powiedzieć, że granie na konsoli w Advanced Warfare bez SCUF controllera jest bardzo uciążliwe i bardzo denerwujące, ponieważ te double jumpy przy użyciu tylko i wyłącznie Xa mogą naprawdę troszkę nam przyjemności z gry nachrzanić.
Yeah,
Zwyczajnie z tego powodu, że kiedy musimy nacisnąć dwa razy X na dosyć długi moment, musimy zdjąć przycisk z analoga, którym celujemy, w sensie którym najeżdżamy naszą postacią na poszczególne elementy mapy i to jest dosyć nieprzyjemna sprawa i nie spodziewałem się, że aż tak nieprzyjemnie może grać się w AW bez SCUF controllera czy tam aim controllera.
yeah. How is she doing that?
Tak więc jeszcze taka właśnie ciekawostka z mojej strony na ten temat. Co do starszych części koda, ponieważ zarzekałem się, że nie wrócę do starszej części koda, którą było Call of Duty Ghosts.
Yeah, no.
Oczywiście realia Call of Duty mnie dowaliły. Stało się tak, że rzecz jasna, Call of Duty Ghosts znowuż weszło w moje posiadanie, w sensie cały czas było, ale znowuż wszedłem z powrotem do Call of Duty Ghosts i znowuż ta gra zaczęła mi dawać najwięcej przyjemności ze wszystkich części koda, co jest przerażające.
Yeah. Bloody hell. You couldn't even do anything about it.
To pokazuje tylko tyle, że Call of Duty ma taką tendencję spadkową w tej swojej jakości, że niezależnie od tego, jak można się zarzekać, i tak powróci się do starszej części koda, ponieważ każda kolejna część zwyczajnie nie odpowiada naszym oczekiwaniom.
Yeah. Yeah. I'm gonna try it later, but every time I've tried the game, it just keeps on bloody
Każda kolejna część koda nas zwyczajnie zawodzi. To jest smutne, to jest dołujące.
keeps on cutting off, like, yeah, we,
Mam nadzieję, że Call of Duty Black Ops 3 tak kiepską grą, tak skieprzoną nie będzie. Mam nadzieję, że nie będę musiał wracać do Call of Duty MW3, ponieważ to już się stało pewną taka pielgrzymka się rodzi, że w pewnym momencie każdego roku, każdej kolejnej części, nowej części Call of Duty wyrusza kolejna pielgrzymka na Call of Duty MW3, bo zwyczajnie ma się już dosyć nowej części koda, a MW3 i Black Ops 2 są tymi najmniej skiepszczonymi.
yeah. Yeah, I've done that. I've done that on story mode a few times, and then no, and it freezes on story mode as well.
Mam nadzieję, że Call of Duty Black Ops 3 złe nie będzie. To jest takie moja szczera chęć, żeby Call of Duty Black Ops 3 była najmniej spieprzczoną częścią ostatnich lat, a może nawet chciałbym, żeby była tak dobra.
Yeah, I will do. Yeah, the big one, big one. The swim line one, I think.
Chciałem, żeby Black Ops 3 było pewną odskocznią dla ludzi od CS-a, żeby Black Ops 3 nawet przebiło tego Counter-Strike'a, ponieważ już mam dosyć tego trochę.
Yeah. Oh,
Kanały, które jeszcze niedawno nie istniały, na przykład te wszystkie Izaki, te inne tam, nie wiem, w ogóle nie kojarzę tych kanałów, jakieś totalne debilizmy.
yeah.
Mają po 700 tysięcy, 800 tysięcy widzów. Nie podoba mi się to, ponieważ Call of Duty umiera w Polsce i nie tylko w Polsce. Call of Duty po prostu nie istnieje. Fajnie by było, jakby Black Ops 3 to odwróciło, ale do tego potrzebuję PlayStation 4, żeby w ogóle Call of Duty Black Ops 3 nagrywać, a nie wiem, jak z tą konsolą u mnie będzie.
Yeah,
O wszystkim będę was informował na Facebooku. To by było na tyle, ja się z wami żegnam.
Strzelał, łapcia,
Cześć! No. Jeszcze parę sekund zostało, ale teraz cześć.